Hej, Piran, jak widzicie, mam przed sobą dwa uderzająco podobne do siebie noże i dzięki uprzejmości użytkownika ddainesee mogę je dziś dla was porównać. No cóż, mamy typowe spotkanie ojciec i syn, a raczej młodszy braciszek i starszy braciszek. Co ciekawe, młodszy braciszek jest też grubszym braciszkiem. W każdym razie bez zbędnego pitolenia mam przed sobą nóż, który ddainesee podesłał mi, abym mógł pokazać go obok Kandara. Zasadniczo jest to jego pierwowzór. Model V-Tech X2. V-tech jest generalnie jedną z tych chińskich firm w stylu Master Cutlery albo coś w tym stylu, wiecie, dużo różnych Chińczyków, generalnie raz na jakiś czas zdarzy się ciekawy nóż, aczkolwiek nie są to jakieś super wyrąbane w kosmos stale, ale ani nic w tym stylu. V-tech swego czasu, akurat ten i jeszcze jeden model, model Night, wersja Night, tak, V-tech X2 Night był swego czasu bardzo lubiany na forum knives.pl. Aktualnie nóż niestety nie jest w sprzedaży, przestali go produkować, więc trudno go już zdobyć. Myślę, że jako Chińczyk stracił w tym momencie, bo przecież nikt nie będzie polował za nożem, który swego czasu kosztował 40 zł. A w każdym razie jest to bezpośrednio tak jakby design, który spotkamy również w Kandarze VTechu. Zasadniczo nie wiem, czy V-tech jest oficjalną nazwą, czy jest nazwą wymyśloną przez chłopaków z Naostrzu. W każdym razie swego czasu dali mi ten nożyk do testowania i muszę przyznać, że jak na Chinola jest całkiem fajnie. Obydwa noże, jak widzicie, mają konstrukcję full tang i to true full tang, czyli widzimy nawet ten tang, po prostu mamy do niego doczepione dwie okładki i to tworzy nam rękojeść. W tym momencie nożyk jest całkiem wytrzymały, a przez to, że nożyki są tak grube, kandar ma około 5 mm grubości, V-tech wydaje się być tylko nieco cieńszy w najgrubszym miejscu. Generalnie przez to, że mamy tutaj tyle stali, są to też noże dość wytrzymałe, więc myślę, że jedyny sposób, żeby je złamać tak naprawdę to jakieś, wiecie, zamierzone działanie, ewentualnie Nie mówię, że nie, w chińskich nożach zdarza się po prostu kiepsko zahartowana stal i nie chodzi mi o to po prostu, że łatwo się tępi, albo jest miękka, albo coś w tym stylu, tylko po prostu mamy jakiś element, powiedzmy, głowni, która jest źle zahartowana, struktura krystaliczna w środku, nie jestem metalurgiem, ale przynajmniej wydaje mi się, że chodzi o to, struktura krystaliczna układa się tak, że po prostu w tym miejscu łatwo odłupać kawałek, tak jakbyście, wiecie, mieli skazę po prostu w jakimś materiale. Generalnie obydwa noże, jak widzicie, przychodzą nam w bardzo podobnych pochwach. Oczywiście są przeskalowane do siebie. Jak na chiński nóż jest spoko. Jeśli mam być bardzo precyzyjny, to w przypadku V-Techa niestety zdarza nam się tak. W przypadku Kandara producent, wydaje mi się, miał szczęście i w tym momencie nóż przeskalowany do tego wymiaru pod tą pochwę blokuje nam się tak jakby o tą wypustkę na palec, więc w tym momencie się nie przesuwa. Aczkolwiek obydwie pochwy, powiedzmy, że się sprawdzą przy przechowywaniu noża i jakimś przenoszeniu go. Nie jest to nic szczególnego, ale wiecie, mogą być to chińskie pochwy. Absolutnie nie powinniśmy zwracać na nie uwagi. A zwróćmy uwagę natomiast na wymiary noży. Jak widzicie, V-tech oryginalnie był mniejszy. A co ciekawe, powiedzmy, V-tech był sprzedawany w tej samej cenie co Kandar, około 40 zł. Możecie spytać, dlaczego dostajemy więcej Kandara za tą samą cenę. Wydaje mi się, że po pierwsze Kandar jest polskim importerem, więc bezpośrednio do Polski przyleciały do nas te nożyki z Chin, więc w tym momencie producent może proponować niższą cenę i generalnie podejrzewam, że stal jest dużo podlejsza, aczkolwiek nadal, jako wiecie, jakaś siekiera, maczeta z funkcją sekatora się sprawdzi. Nie żal tym nawet, nie wiem, coś podkopać, chociaż w przypadku noży nie polecam kopania, bo to jest po prostu jeden z grzechów. Okej, dobra, mieliśmy gadać o wymiarach. Kandar ma 31 cm długości, użyteczna głownia to około 15, a V-tech jest o 10 cm krótszy, ma 21 cm, 10 cm głowni. ddainesee stwierdził, że powinien być trochę dłuższy i wtedy byłby idealny. No, szczerze mówiąc, nie testowałem tego noża, nie chcę go jakoś, wiecie, nadużyć, bo nie produkują go, nie mógłbym go odkupić. Aczkolwiek wydaje mi się, że jest to jeden z tych bardziej kompaktowych nożyków, które mogą się nadać do jakichś tam prac, powiedzmy, nie wiem, ogrodowo, survivalowo-leśnych, powiedzmy. Zasadniczo bardzo podobne wymiarami do chociażby Hultaforsów, więc no cóż, takim nożem nadal da się sporo zrobić. Przy okazji nie ciąży nam i nie przeszkadza, więc fajna rzecz. Wydaje mi się, że jest znacznie ostrzejszy po naostrzeniu, powiedzmy. Wydaje mi się, że agresywność stali w V-Techu jest trochę lepsza, aczkolwiek dopiero uczę się to rozpoznawać, więc whatever. 25 noży później i 3 lata w tym hobby dalej, nadal się uczę różnych rzeczy, więc mogę wam pokazać, jak ddainesee wyostrzył ten nożyk. Nie wiem, jaka była jego fabryczna ostrość. Podejrzewam, że jak to Chinoli trochę słabsza. Kandara nawet niedawno męczyłem w terenie, więc jest słabo. Aczkolwiek nie będę napinać, bo i tak używam go głównie jako, wiecie, klin do batonowania drewna. Wszystko jest teraz zmrożone i gdyby nawet pękł, to nie było mi go żal. Dobra, przejdźmy dalej. Mamy rękojeść. Rękojeść w przypadku V-Techa wykonana jest z mikarty lub jak kto woli mikarty. Zasadniczo jest to nowy materiał dla mojego kanału, więc szybko opowiem wam, co to jest. To są dokładnie prasowane jakieś szmatki, ewentualnie papier razem z żywicą fenolową, jeśli dobrze pamiętam. Nie jest tak wytrzymały jak G10, aczkolwiek jest całkiem wytrzymały wciąż. Bardzo fajna fakturka, na niektórych mikartach są bardzo fajne wzorki. Jest to też jeden z materiałów, który można wykonać bez problemu w domu. I zasadniczo bardzo fajnie prezentuje się na różnych nożach. Okładki przymocowane są trzema śrubkami Chicago typu hex, więc zasadniczo można je w razie czego odkręcić. W przypadku Kandara są to też śrubki Chicago, aczkolwiek krzyżak Phillips. Dlaczego zalepiłem je taśmą klejącą? Otóż swego czasu męczyliśmy Kandara w terenie i po prostu zgubiłem jedną śrubę. Stwierdziłem, że nie będę odkręcać tych i ich zalepiać, bo zamierzam wymienić tę okładzinę na coś innego. Nie chcę po prostu potem w razie czego, wiecie, rozwiercać tych śrub czy coś w tym stylu.
Więc stwierdziłem, że po prostu zalepię je, gdyby nawet obluzowała się jakaś śruba i po prostu wypadła, to nie ma opcji, żeby fizycznie wypadła, powiedzmy, spod taśmy, więc w razie czego będę mógł ją po prostu dokręcić potem w domu albo coś w tym stylu. Próbowałem znaleźć śrubkę do tulei, która została mi, aczkolwiek to jest jakiś chiński rozmiar między M3 a M4. Absolutnie nie da się znaleźć śrubki w tym rozmiarze, więc generalnie jestem troszeczkę w dupie, jeśli chodzi o to, aczkolwiek i tak zamierzam wymienić okładziny na coś innego. W przypadku Kandara chwyt nie jest niestety tak dobry, ponieważ no cóż, jeśli przeskalujecie coś, to nie jest, to nie oznacza, że nadal będzie wygodne. Jak widzicie, cała moja ręka na nożu wygląda tak. Można nim bez problemu natomiast rąbać, gdy złapiemy trochę dalej. W przypadku jakiegoś strugania możemy trochę bardziej ścisnąć w tym miejscu. Sam chwyt na nożu jest całkiem niezły, w rękawiczce trochę słabszy, bo mamy tutaj jednak śliskie drewno, które jest dość podłe swoją drogą i dziwnie pachnie, aczkolwiek to Chiny, więc no cóż, to drewno pewnie jest z odzysku w ogóle skądś, więc whatever. W ogóle to chyba jest jakaś sklejka albo coś w tym stylu. Aczkolwiek nie chcę wypowiadać się na temat tego, co to jest, bo nie wiem do końca. W przypadku V-Techa chwyt jest znacznie lepszy. Może nie jest jakiś ultra dobry, aczkolwiek jest nadal całkiem fajny. Wydaje mi się, że tutaj również było takie jakby, był ząbek, powiedzmy, pod palec. ddainesee chyba to zeszlifował, przynajmniej tak mi się wydaje. Myślę, że z tym nożyk był nieco mniej wygodny. Jak widzicie, gdybym trzymał nóż tak, to w tym miejscu ta wypustka wbijałaby mi się w palec wskazujący. Obydwa noże mają jimping z tyłu. W przypadku V-Techa możliwe, że po prostu od długiego używania już się trochę wypolerował. Generalnie nożyk jak to nożyk trzyma się całkiem nieźle. W przypadku V-Techa nie sądzę, żeby ktokolwiek kiedykolwiek używał tego jimpingu, po prostu nóż jest za duży. Ewentualnie gdybyśmy coś, wiecie, strugali, aczkolwiek wydaje mi się, że po krótkim użyciu nóż będzie do tego zdecydowanie zbyt tępy, więc lepiej złapać po prostu tak i jechać.
Okej, obydwa noże na końcu mają jeszcze dziurę na jakiś lanyard albo jakiś parakord, coś w tym stylu. Złożone ze sobą wyglądają tak. Generalnie gdyby tylko V-Techy były jeszcze w sprzedaży, to pewnie kupiłbym sobie jednego. Nożyk wydaje się być bardzo pocieszny. Mikarta jest fajna, wydaje się być całkiem wygodna. A natomiast wersja Night sama w sobie jeszcze miała czernioną głownię, nie wiem, co to było, chyba farba albo coś w tym stylu. W każdym razie nożyk był czarny, musiał fajnie wyglądać. Znajdziecie zdjęcia na Google. I to by było chyba na tyle. Recenzji V-Techa nie zobaczycie, bo oczywiście nie zamierzam męczyć go w terenie. Natomiast do recenzji Kandara zbieram się powoli. Muszę przyznać, że obydwa nożyki są ciekawe. Jak za tą cenę oczywiście nie da się, wiecie, kupić czegoś, co ludzie polecają, co byłoby kiepskie i powiedzmy, co byłoby wyrzuceniem kasy, ponieważ wydaje mi się, że no cóż, podejście ludzi od noży jest takie, że raczej nie wybierają tanich rzeczy, chyba że coś jest bardzo dobre. I z tym się, myślę, zostawmy. Kamera stwierdziła, że nie mam więcej miejsca na dysku, więc to chyba dobra pora, żeby skończyć. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia. Odwiedźcie ddainesee na jego kanale, link w opisie.